Minuta 45 na naszym zegarze. Krzysztof Młynarski, witam pana, dzień dobry. Specjalista do spraw bezpieczeństwa w sieci. Nie ma pan wrażenia, że my się spotykamy zawsze wtedy, kiedy internet wymyka się spod kontroli? Szeroko.
Znaczy, nie wiem, czy internet się wymyka spod kontroli, ale na pewno spotykamy się wtedy, kiedy coś w sieci się dzieje.
No właśnie, pojawiła się w sieci jakiś czas temu pani Grażyna Żarko, która na swoim wideoblogu komentowała rzeczywistość w charakterze, no może nawet nie w cudzysłowie, tylko dosłownie, moherowego bereta, tak? Tej przedstawicieli tej grupy społecznej, którą tak pejoratywnie nazywamy. Jak się potem okazało, to była prowokacja, ale zanim dowiedzieliśmy się, że to prowokacja, ta sprawa zaczęła żyć w internecie swoim życiem i teraz kilka komentarzy dotyczących pani Grażyny Żarko.
Pewnego czasu na naszym polskim YouTubie szaleje pewna starsza pani.
Jest to ostatnio sensacja polskiego internetu.
I dzisiaj chciałem powiedzieć coś na temat Grażyny Żarko.
Sławnej osobie na YouTube.
Grażyna!
Grażynie Żarko.
Żarko.
Pani Grażyna Żarko.
Grażyna Żarko.
Żarko.
O Grażynie Żarko.
Grażyna Żarko. Kim jest Grażyna Żarko?
Uczę w szkole.
I wzbudziła się we mnie pewna taka kontrowersja.
Myślisz, że jesteś katoliczką, a tak naprawdę nie jesteś. Weź się ogarnij, weź.
Ona jest popierdoloną kobietą.
Już parę osób, no nie parę, 40 parę tysięcy zamknęło ci japę, więc się przymknij.
Pani jest strasznym trolem, naprawdę. Ja nie wiem, czy pani myśli, że ludzie są głupi, że ludzie są idiotami. Czy naprawdę to jest... Myśli pani, że ludzie tego nie widzą?
Ty, kurwa, Grażynka, kurwa. Masz mordę, kurwa, murzynka.
Pani Grażynko, nie lubimy takich ludzi na YouTube. A w grach nie ma przemocy. Oż ty, kurde, dobra. Jeszcze.
Pani Grażyno Żark, apeluję do pani, aby pani przestała istnieć na YouTube. I jeżeli pani się nie da nic przetłumaczyć, to ja mam tu takiego osobistego tłumacza. Tu widzisz, kobito, tu jest mój tłumacz. Tak wygląda tłumacz dla ludzi przyjebanych. A teraz ci pokażę, jak taki tłumacz działa. O! O!
W tym ostatnim ujęciu nie było reżyserii, to była reakcja pani Anny Lisak na te zdjęcia, które także Państwo widzieli. Dwie sprawy. Po pierwsze, czy sam eksperyment był etyczny, a po drugie, co się z nami dzieje? Myślę o reakcjach ludzi na te treści, które blogerka prezentowała na YouTube.
Znaczy ja nie wiem, czy tutaj, no nie wiem, chciałem się stawiać w roli sędziego, który ocenia, czy to było etyczne, czy nieetyczne. Była to prowokacja, jak wiemy, i była to prowokacja, która no w pewien sposób, moim zdaniem, była grą do jednej bramki, tak? Ponieważ autorzy prowokacji zawsze zakładają jakąś reakcję drugiej strony.
Ja panu uściślę, o co mi chodzi.
Tak.
Czy ktoś pani Annie powiedział, jak to może wyglądać? Z czym ona się może spotkać w tej sieci? Czy ktoś ją uprzedził?
Znaczy sądzę, znaczy wątpię, o tak bym powiedział, ponieważ ja też miałem do czynienia z kilkoma dziennikarskimi prowokacjami w sieci i od razu powiem, że najczęściej to jednak jest po prostu poszukiwanie jakiejś sensacji, no pokazanie czegoś, co będzie medialnie atrakcyjne, zdaniem no, twórców przynajmniej, tak? I bardzo często jest tak, że oni nie przewidują wszystkiego.
A twórcy mówią tak, od początku wiedziała, że musi się liczyć z nieprzyjemnościami, ale nikt nie spodziewał się takiej fali nienawiści. No to jeżeli autorzy nie spodziewają się takiej konsekwencji, to nie biorą się za robotę, po prostu.
Znaczy nie wiadomo, po co to robią w ogóle. Znaczy powiem otwarcie, że tak naprawdę dla mnie cała sprawa jest bardzo niesmaczna, dlatego że uważam, że tego typu rzeczy są po prostu bezcelowe. Tym bardziej, że to jest kwestia w ogóle szersza, tak? Bo znowu skupiamy się na internecie, znowu jest tak, jak było w sprawie chociażby ACTA, wszyscy mówili internauci, internauci, termin, którego osobiście nie znoszę i nie toleruję w ogóle, ponieważ większa część społeczeństwa to są internauci, w związku z czym tak naprawdę internet dzisiaj w Polsce odzwierciedla no po prostu nasze społeczeństwo, tak?
A ma pan jakieś inne słowo na zastępstwo?
Znaczy nie, no dla mnie to jest tak, jakbyśmy mówili telefonauci, o każdym, kto używa telefonu, no jest to po prostu idiotyczne. Natomiast jeżeli chodzi, prawda, o resztę, o to, co chciałem powiedzieć, to tak naprawdę, no cóż, faktem jest, że nasze społeczeństwo w wyniku no, takiego lub innego działania, lub też powiedzmy sobie niedziałania systemu w ogóle całego wychowania młodzieży i to już od pokoleń, prawda, kilku, no gdyby coraz bardziej ten system dołuje i to widać.
Mhm.
Ja od razu powiem, że niedawno miałem okazję spotkać kilka osób, które wiele lat spędziły poza granicami Polski z różnych przyczyn, tak? I ostatnio przyjechały tutaj do kraju i twierdzą, że szczególnie jeżeli się właśnie było te 30, powiedzmy, lat za granicą i się wraca, to widzi się bardzo no, negatywnie, że tak powiem, właśnie przede wszystkim na pierwszy rzut oka rzuca się to, że społeczeństwo zachowuje się zupełnie inaczej niż kiedyś, że ludzie podchodzą do siebie tak.
Ale trochę się z panem nie zgodzę, dlatego że młodzi ludzie wykorzystani w słynnym eksperymencie więziennym to byli ludzie z dobrych domów, którzy mieli powiedzmy typowe wychowanie, może nie jakiejś szczególnej, postawieni w rolach strażnik więzień, dawali z siebie wszystko w każdej z tych ról. Więc jeżeli człowiek ma do dyspozycji anonimowy internet, to wyłazi z niego wszystko, co złe, niekoniecznie.
Znaczy powiem tak, tutaj też ja się nie zgodzę z kolei, ponieważ po pierwsze internet nie jest anonimowy i w tej chwili już nawet duża część młodzieży zdaje sobie z tego sprawę. Po drugie, no nie jest tak, że wyłazi z kogoś wszystko, bo ja jakoś osobiście znam bardzo wiele osób, że tak powiem, z którymi mam różnego rodzaju kontakty, właśnie między innymi w sieci i z żadnej z tych osób nic nie wyłazi. Czyli to jednak jest kwestia tego, jaki się ma, że tak powiem, no, kręgosłup moralny, kim się jest. I tutaj jest też jeszcze kwestia definicji dobrego domu, tak? Bo u nas bardzo często w Polsce w chwili dobry dom to jest dom, gdzie powiedzmy no, status materialny jest wysoki. No od razu powiem, że nie zawsze status materialny idzie w parze z kulturą, czy wykształceniem, czy czymkolwiek.
No jasne, tutaj się z panem zgodzę.
Także tutaj, prawda, no, mamy bardzo wielu, prawda, młodych młodzieńców w dresie jeżdżących drogimi samochodami, którzy mają dużo pieniędzy, ale nic z kulturą wspólnego. I tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja. No, powiedzmy sobie też otwarcie, że tutaj nawet wspomniano w tym materiale, tak, że tam 40 parę tysięcy osób zachowywało się w taki czy inny sposób. No mówmy się, że w porównaniu z 38 milionami to 40 parę tysięcy to nie jest...
No też w porównaniu z około 2 milionami osób, które te blogi śledziły.
Tak, no to nie jest wielka próbka, tak?
No ale wie pan, no wystarczy, że kilka osób grozi śmiercią, złorzeczy czy zabija postać Grażyny Żarko w grze komputerowej. No możemy sobie...
Wystarczy do czego?
No wystarczy do tego, żeby znalazł się jeden, który zechce
No ale jak mówiliśmy na początku, wystarczy nie robić tego typu prowokacji, tak?
wyjść poza internet.
I wtedy nie ma tego typu problemów. Natomiast wiadomo, że w każdym społeczeństwie znajdzie się kilku szaleńców. Na szczęście w Polsce jeszcze nie dochodzimy do tego, do czego doszły już dawno Stany Zjednoczone. Przecież ostatnio mieliśmy znowu człowieka, który na premierze filmu otworzył ogień z jakiejś tam broni maszynowej, a jak wiemy, zdarza się to u nich w centrach handlowych, w innych tego typu miejscach.
No tak.
W Polsce, no odpukać, że tak powiem, tutaj w szkło jeszcze się to nie zdarza, ale no generalnie zawsze jest tak, że w pewnej zbiorowości no, trafi się iluś ludzi, no, że tak powiem, upośledzonych umysłowo.
Ale... No dobrze, tylko że pani Grażyna Żarko to była prowokacja. A ilu jest takich użytkowników sieci, blogerów, którzy rzeczywiście mają poglądy, które nie podobają się innym, albo żyją w taki sposób, którego inni nie akceptują, albo noszą kolor włosów taki, który się innym nie podoba. I co? I machina rusza.
No oczywiście i każdy, kto odczuwa potrzebę, że tak powiem, no, propagowania jakichś, no, nazwijmy to, kontrowersyjnych poglądów, musi po prostu no, być osobą odpowiedzialną i zdawać sobie z tego sprawę, że może się to nie podobać. Jak wiem, politycy również biorą na siebie, prawda, no, to odium, że często występując, no, powodują, że na przykład połowa narodu ich no, mniej lub bardziej nie lubi i jakoś to znoszą.
Chce pan powiedzieć, że internet nie jest zagrożeniem.
Więc
Zagrożeniem jesteśmy my sami.
znaczy każdy powinien bać się przede wszystkim siebie tak naprawdę, nawet nie innych osób, ponieważ tak naprawdę mało kto wie, jak zachowa się w sytuacji na przykład ekstremalnej, tak? Oczywiście ludzie mają jakieś wyobrażenia na ten temat najczęściej, ale powiedzmy sobie otwarcie, że właśnie wtedy, kiedy się coś dzieje, kiedy pojawia się jakiś szaleniec z bronią w ręku, czy kiedy no, komuś jest zrobiona w pobliżu krzywda, okazuje się bardzo często, że sami nie wiemy, jaką będziemy mieli wówczas na to reakcję, tak? Czyli tutaj jest ten problem.
A ja się zastanawiam, czy gdyby dziś pani Annie zaproponowano udział w tym eksperymencie, gdyby wiedziała, jakie będą jego konsekwencje, to czy by się zgodziła? Śmiem wątpić. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Młynarski był naszym gościem, a przed nami serwis o 10:00.